Zaczynamy chyba. Jest czat. Tak? Jest Assassin, testujemy. To będzie druga godzina testów na żywo. Widziałem duże hejty, że na niektórym źle działa. Tego nie mogę potwierdzić. U mnie nawet ze streamowaniem działa bardzo dobrze, tak? Na co tam się narzekali? Głównie na błędy techniczne. I to na questach trzy. Tak? Tego nie mogę powiedzieć niestety, potwierdzić. Zobaczymy. Tak? Mówili, że w tutorialu gra prowadzi zajączkę, e, zajączka, za rączkę i płakali o to. No. Włosi.
Okay, I need you working at peak efficiency, so let's get you integrated into the memory data structure. I'll find a suitable point where you can attune your Animus.
Można wpadać na ludzi. To jest miłe. Lubię jak wpadać na ludzi. Okej. Aha. Oho. Mm.
There's one on top of the auditorium. Make your way there now.
L S. To nie jest zoomowanie, to jest oddalanie i podnoszenie widoku. A działa tak sobie, bym powiedział. A? No dobra. Okej, sorry. Będziemy sobie to konsultować. Działa u was? Że dźwięk wchodzi ze słuchawek jeszcze niedobrze. Powinien być z gry. Mogę go zgłosić. Okej. Więc nie wiem od czego. Aha, chciałem sprawdzić jeszcze jedną rzecz od razu, skoro tu jestem. No. Trochę ta bateria powinna wytrzymać. Dobra. Eee, idziemy do willi i tyle.
Once you've synchronized, much of each memory's top-level detail will become visible. You'll see points of interest, Animus constructs, significant data locators, information useful to signal fragments. It's not just sightseeing, though. Syncing will help you better navigate the memory and locate what's important.
Okej.
Sorry. No. Czy do płynnego poruszania się dojdziemy pewnie. Można pewnie iść tamtędy, ale my jesteśmy w końcu Ecjem. Więc wyjdziemy. Co tam chcesz? A, jakbyś się bał wysokości, luz. Luz. Kurde, w sumie spoko. E? <laughs> Spoko, dopóki się
Synchronize the snap animusly, inviting you to interact.
kusi, żeby skoczyć. <laughs> Sorry. Okej. <laughs> Okej, dobra. Uwaga.
This is the Sync view. It displays important details about the memory you're exploring.
Aha.
You should always sync when searching memories for the first time. When in sync view, you will often see secondary activities the assassin performed in their time. You do not have to do them yourself, but they can improve the quality of your synchronization in the Animus. Every memory has them. Syncing reveals them so you can pursue them, or not, as you wish.
Okej. I teraz będzie uwaga.
Your sync, but something's still not optimized on the Animus side. I have an idea. Let's defragment your presence in the memory. First, head over to the coordinates I'm sending.
Pamiętam, jak ludzie płakali, kiedy się okazało, że Assassin będzie grą właśnie w Animuszu. Sorry, łączę się z ludźmi. Żyjecie? E, czy się dźwięk jest z głośników? Zaraz sprawdzę, nie powinien być z głośników. Powinien być prosto z tego, nie ma dźwięku z gry. Okej, dobra. Eee. Już sprawdzam, sorry. Eee, niestety muszę tak, gdzie ja stałem?
Ach Boże, to jest największy problem streamowania z V R-u. Tak. Miał być dźwięk, nie wiem czemu go nie ma. Specjalnie włączyłem go. Czekaj, musiałem dać, żeby coś grało. Niech coś gra. Ty, no nie ma dźwięku. Okej, sorry. Kurde, jest makabra. No nie, niby jest dźwięk, ale nie wiem czemu go nie słyszycie. O Boże. Kurde, no powinien być dźwięk w tym wszystkim. Ale ewidentnie go nie ma. Nie wiem, co jest nie tak. Mam podane, że jest odblokowany dźwięk. Patrzę na właściwości jeszcze, ale... Kurde, no... Tragedia. Nie wiem, zobaczę w ustawieniach tego streamowania. <clears throat> Czyli na słuchawki, nie mam żadnych słuchawek. Jest dokładnie tak jak wczoraj było. Możliwe, że wczoraj brało z tego, z mikrofonu też. Możliwe, że od wczoraj nie działało. <sighs> Jedyne co wyłączyłem, to włączyłem mikrofon. Jest możliwe, że słyszę... Nie, to bez sensu. Dobra, możemy wyłączyć, włączyć streamowanie, tak? Okej, to ewentualnie. Nie, nie ma dźwięku, widzę, że go nie ma. I teraz tak. Czy znowu coś nie działa? No zawsze coś nie działa. Że Windows miał... Nie, nie korzystam z Windowsa. Eee, mam to w O B S-ie po prostu jako wbudowane urządzenie do odbierania. Zobaczmy.